Kochani, w najbliższą sobotę jest chwila dla diecezji niezwykle ważna. Rozpoczęcie synodu. Takie słowo niezbyt często używane. Słowo, które mówi o wspólnym wędrowaniu, o wspólnej drodze, o obecności obok siebie, o tym, że nie jesteśmy sami. Nikt nie ma Chrystusa dla siebie. To jest taka ważna, jasna definicja, jak się przeżywa wiarę i jak się przeżywa wspólnotę wiary, która nazywa się Kościołem. Wspólnotę uczniów, którzy są razem, którzy idą. Pozwólcie, że jeszcze raz nawiążę do szpitala. Wy jesteście zdrowi, biegacie, czasem ktoś choruje. Wiecie, te bezsenne noce, takie zbolałe, kiedy do mnie przychodziło sporo SMS-ów, maili, kiedy przez ten ból włączałem telefon i nagle ktoś w nocy mówił, że się za mnie modli, ktoś wieczorem, ktoś po południu, ktoś w południe. I wtedy nie byłem sam, chociaż nikogo wokół mnie nie było. Wtedy w tej przestrzeni wydawałoby się, że w bólu, jak w kokonie, zamknięty człowiek, poczuł się tak otoczony miłością. Dlaczego o tym mówię? Bo chcemy zacząć wspólną drogę, ale to nie jest problem tylko instytucji synodu. To jest taki problem, że wierzy się inaczej, że żyje się inaczej, kiedy jest ktoś obok. Kiedy ja moją modlitwą przywołuję lub osłaniam kogoś i kiedy ktoś jeden, drugi, dziesiąty osłania mnie. To jest Kościół. Nie, nie, nie instytucja. Być razem w Chrystusie i w miłości. Spróbujmy tak przeżywać wiarę.
Miłość jest cierpliwa, miłość jest łaskawa, miłość jest największa, miłość nadaje sens.